Wiola dostaje wszystko, co tylko by chciała.
Hmm. Huh?
I nie ma żadnych problemów. Bo Wiola to jedna z najbogatszych osób w mieście.
Hmm.
Ma najnowsze gadżety i wszystko, co można kupić za pieniądze.
Hmm.
Jedyne, czego nie można kupić, to popularność. Nieważne, jak bardzo się stara,
Whoa.
po prostu nie może zjednać sobie kolegów z klasy. Amber nie wie, jak to jest. Jest jej zupełnym przeciwieństwem. Chociaż Amber nie jest tak bogata, to zawsze otaczają ją fani, bo jest najmądrzejszą dziewczyną w liceum Troom Troom High. Nieważne, co robi Wiola, na nikim nie robi to wrażenia.
Hi, Dylan.
Nikogo fajnego Wiola nie obchodzi. Dlaczego Amber jest taka fajna? Ludzie tracą głowę, kiedy ją widzą.
Oh.
Ale Dylan traci głowę na widok wszystkiego, co przypomina klocki Lego.
Hi, Dylan.
Tak jak wszyscy inni, Amber ma swoje marzenie i od dawna na nie oszczędza.
My dream.
Może niedługo się spełni, bo Wiola potrzebuje jej pomocy.
Please. Oh, yeah, sure.
Amber zrobiłaby wszystko dla swoich marzeń.
For me. <clears throat>
Więc się zgadza. Skoro Wioli tak bardzo podoba się Dylan, to Amber ma jakiś pomysł.
Huh? <gasps> Wow. For you?
Wytnij kawałki z grubego filcu. Posmaruj krawędzie gorącym klejem. Sklej części ze sobą. Przyklej kółka, żeby klocek wyglądał jak Lego. Przymocuj zapięcia i przełóż przez nie łańcuszek. Gotowe! Taka torebka na pewno pomoże zwrócić uwagę Dylana. Teraz chce być obok niej, a Amber jest o krok bliżej do swojego marzenia.
Hi. Hi, guys.
Wiola jest tak nielubiana, że sama je obiad.
Hmm. <laughs>
Ale jej obiad zawsze przygotowuje prywatny kucharz. Wiolę stać na najlepszą kawę. Ziarna wyglądają jak złote kulki. Żeby pokazać wszystkim, jakie są drogie, parzy się je jadalnym złotem. A na końcu kucharz dodaje mleko prosto od krowy.
Huh? Oh.
Ale nikogo nie obchodzi dziwna kawa Wioli, bo Amber jest w centrum uwagi, jak zwykle.
Wow. Oh.
Amber zawsze zamienia porę obiadową w lekcję. Dziś uczymy się o kokosach.
Mm-hmm. Yeah.
O swoich przyjaciołach też nie zapomniała. Każdy dostaje kokosa, oprócz Wioli.
Chyba Wiola chce dać komuś prezent. Nawet ładnie go zapakowała. A tym kimś oczywiście jest Dylan.
Hey, Dylan.
Oliwia nie może się doczekać, aż zobaczy jego reakcję. Ale zamiast prezentu Dylana bardziej interesuje opakowanie. To zwykła folia bąbelkowa. Może Amber pomoże Wioli z prezentem, żeby zwrócić uwagę Dylana. Nie jest zbyt chętna, ale wie, że dostanie więcej kasy na swoje marzenie, więc zgadza się pomóc Wioli. Będzie warto. Na szczęście Amber ma coś, co Dylan pokocha. Jak to zrobiła? Weź prostownicę i podgrzej kawałek papieru piankowego. Nanieś na kółko na linijce i przyciśnij szklaną kulką. Zrobiliśmy bąbelek. Odetnij zbędne części. Zrób 3 takie komórki. Wytnij 4 serca z otworami z tektury i papieru piankowego. Nanieś klej na tekturowe serce i przyklej bąbelki. Złóż serca. Zrób otwór na klip z dłutem. Przymocuj karabinek. Bryloczek popyt jest gotowy.
Wow.
Na pewno spodoba mu się ten bryloczek popyt.
Hey.
Wiola od razu chce mu go dać.
It's for me?
Chyba naprawdę mu się podoba. Obiady Wioli zawsze są wspaniałe. Dzisiaj je stek marmurkowy. Ten stek przyciąga sporo uwagi, ale nie takiej, jakiej chciała Wiola, bo większość uczniów w tej szkole to wegetarianie, więc kiedy pojawia się soczysty stek, w stołówce zaczyna się bunt.
Okay.
Amber musi wkroczyć z pomocą i znów ocalić Wiolę.
Hey.
Tłumaczy, że stek nie jest prawdziwy i dostaje sporą nagrodę za swoją pomoc. To kolejny krok bliżej do jej marzeń. Po naprawieniu mięsnego fiaska Wiola kupiła wszystkim picie, ale popełniła kolejny błąd. Bez zastanowienia wyrzuciła małą plastikową butelkę. I znów jest w opałach. Wiola znów potrzebuje pomocy Amber. Musi pokazać, jaka jest odpowiedzialna. Weź plastikową butelkę, przyłóż do niej szablon okularów. Wytnij je. Teraz masz śmieszne, fajne okulary. Reszta uczniów zobaczyła, że Wiola potrafi sortować i ponownie używać odpadki, więc nie ma już problemów. Może zapłacić swojej wybawczyni i wszyscy są zadowoleni. Szafka Wioli jest pełna pieniędzy. Bycie bogatą ma swoje wady. W międzyczasie szafka Amber cierpi od sukcesu. Wielu chłopaków daje jej prezenty. Szafka ledwo wytrzymuje. Bycie popularną jest ciężkie. Dziewczyny decydują się na zamianę miejsc. Amber dostaje kasę w zamian za 15 minut sławy. Ten fan chyba przesadził.
Kiedy dziewczyny ogarnęły szafki, czekała na nie niespodzianka. Pamiętacie Dylana, gościa, który podobał się Wioli? Chyba zaprosił całą szkołę na fajną ekoimprezę. Amber musi pomóc jej wybrać strój. Wiola myśli, że sukienka z pieniędzy sprawi, że będzie wyglądać wspaniale. Ale Amber sprowadza ją na ziemię.
This amazing dress, please.
Weź biały t-shirt. Zrób na nim napis czarną farbą akrylową. Zszyj plisy na pasku tiulu. Przyszyj tiul na dole koszulki. Gotowe! Sukienka t-shirt jest o wiele lepsza. Ważne jest, aby ponownie wykorzystywać stare rzeczy i podziękować Amber za pomoc. Wiola bardzo się stara. Ale Dylan jest nieugięty. W ogóle nie zwraca na nią uwagi. Czy Wiola jest zła? Oczywiście, ale nie pokaże tego po sobie, bo Dylanowi ewidentnie nie zależy na niczym, oprócz klocków Lego. Wiola powinna cieszyć się z jego miłości do Lego. Dylan zrobiłby wszystko, żeby poznać prawdziwego Lego ludka. Wiola właśnie dotarła na ekoimprezę, ale nie jest zbyt imponująca. Więc Wiola chce to poprawić. Ach, Violetta, zawsze robisz coś nie tak. Imprezowicze nie lubią hazardu, więc chipsy pokerowe zamieniają się w warcaby. Chyba goście chcą grać w skomplikowane gry. Wiola myśli, że ta impreza gorzej iść nie może. Ale jednak. Amber znów musi ją uratować. Weź arkusz tektury. Narysuj na nim sukienkę ołówkiem. Pomaluj ją na biało i różowo. Dodaj linię markerem. Przyklej z tyłu rzep. Trochę magii i ta niezwykła sukienka z tektury schowa pod sobą wielką plamę. Dylan nareszcie zauważył unikatowy look Wioli. Wiola jest taka szczęśliwa. Co oznacza, że czas sprawić, żeby Amber była jeszcze szczęśliwsza. Jest blisko spełnienia swoich marzeń. Wiola tyle jej zapłaciła, że skończyły jej się pieniądze.
Co do grosza. Wiola właśnie się zorientowała i musi dojść do tego, co zrobiła z pieniędzmi. Zaczyna je liczyć i przypadkiem wymyśliła nową teorię. Pani Maria poprosiła nawet, aby Wiola zaprezentowała swoje odkrycie. Wiola była w szoku, kiedy wreszcie zrozumiała, że pieniądze nie są w życiu najważniejsze. Najważniejsze to spełniać marzenia. Jak Amber. Podobała Ci się historia Wioli i Amber? Która część podobała Ci się najbardziej? Daj nam znać w komentarzach. Nie zapomnij dać nam lajka i subskrybować, żeby nie przegapić nowych filmików na naszym kanale.